Hej wszystkim, ym, dzisiaj Wam pokażę, jak robię intro, bo kilka osób się mnie pytało, jak robię intro, więc stwierdziłam, że Wam zrobię taki mały poradnik, więc najpierw zacznijmy od ubrania postaci. Może to być jakkolwiek chcecie. Moja będzie wyglądać tak. O, możemy wybrać jakąś sobie pozę. I będzie to. No i klikamy hide i robimy screena. A, zapomniałam wyłączyć cień. <laughs> A, to robi, robiłam inne filmy. Bo to jest ważne, żeby... że, bo później wam powiem, dlaczego trzeba wyłączyć cień. O, i teraz. Możemy jeszcze inną. Niech będzie na przykład... O. I znowu robimy screena. Zrobię kilka razy, zaraz wrócę. Ok, jestem, już zrobiłam screeny. Teraz y, odpalamy apkę do wymazywania tła. Ja mam akurat tą, bardzo polecam. No i klikamy Estor. To jest ten, tak. Można sobie zmniejszyć, jak, jak się chce. Ja akurat sobie, tak. O. Klikamy auto i wymazujemy tło. Tadam. Jeszcze, jeszcze tutaj w dwóch punktach trzeba. Bardzo proszę. I zapisujemy. I tak robimy ze wszystkimi. Zaraz wracam. Ok, już jestem, już zrobiłam. No to teraz odpalamy KineMaster. Dla mnie to jest najlepsza apka do robienia intry, więc jeżeli macie, jeżeli korzystacie z jakichś innych, no to, no to nie wiem. <laughs> W każdym razie, a, najpierw um, robimy, klik, bierzemy jakieś tło, ja mam akurat takie. Bardzo je lubię. Ciech, możemy przedłużyć. No i teraz klikamy Layer, Media i nasze wycięte postacie.
Możemy powiększyć. O. Może być w tym rogu albo w tym. No i teraz, jeżeli żeby nasza postać była w animacji, no to klikamy in animation. No i robimy wejście. Ja mam akurat takie. I to jest najważniejsza część, żeby była w ciągłej animacji. Tutaj są najróżniejsze. Takie, takie. Ale ja najbardziej lubię to. Wtedy się rusza. Możemy trochę skrócić. I jak chcecie, oczywiście możecie dodać muzykę. Ja też to zrobię. Momencik. Ok, już jest muzyka dodana. Ja akurat bardzo lubię tą. Polecam. A jeżeli chcecie dodać muzykę, to klikacie audio. No i tutaj macie swoje piosenki. Dobra. Więc mamy już y, pierwszą postać. Jak chcecie, oczywiście możecie dodać więcej. Ja też to zrobię. Ciach. Tak. Może być akurat z tej strony. Teraz mniejsza. O. Yy, niech będzie tym razem na przykład. I wiadomo, over animation. Niech będzie na przykład na przykład niech będzie ta. A jeżeli chcecie dodać ym, napisy, no to znowu klikacie tutaj i macie tutaj tekst. No to na przykład zostaw like. O. I możecie oczywiście powiększyć. Też możecie zrobić w animacji, tak? I też nie będzie to. Bardzo proszę. A drugą postać zostaw like znowu i te w animacji. To to było. Mhm. No. I jak chcecie, to możecie dodać więcej. A to jest efekt końcowy.
Angel with a shotgun, fighting till The one, one, I don't care if heaven.
I jeżeli chcecie zapisać y, projekt, no to musicie kliknąć tą strzałkę dziwną i eksport. Hmm, reklama. No i już się zapisał. Mam nadzieję, że troszkę Wam pomogłam. Oczywiście to jest y, mój, ym, to jest mój, y, to jest program, w którym ja y, to robię, więc Wy możecie mieć jakieś inne. Ja akurat mi najwygodniej się korzyst- mi najwygodniej jest korzystać z KineMastera. Em, mam nadzieję, że to rozwiałam Wasze wątpliwości i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa, pa, kuszynki!